O! Zobaczcie to! Zobaczcie! Diaksy! Witajcie, z tej strony Gamingowy Piesełek. Witam was ponownie. Tym razem już w siódmym odcinku będę chciał zrobić sobie kopalnię, tak? Ponieważ nie chce mi się złazić, nie będę chciał już złazić do jaskiń. Zobaczcie, co ja tu mam w ogóle, ty. Mam tu prawie pół staka sztabki żelaza, żelazny kilof to biorę od razu, kamienny w razie W, jem jedzonko na pewno, węgiel i patyki. Na pewno będzie potrzebne bardzo dużo pochodni, tego ja myślę. I proszę bardzo, pona-, stak pochodni mamy. Ja mam, proszę bardzo, stak sześćdziesiąt cztery pochodnie. Łopaty nie mam, ty. Wyrzuciłem ją. Spaliłem ją w poprzednim odcinku w lawie. A nie, mam jeszcze osiemnaście dodatkowych pochodni, w razie jakby mi się skończyły. A czekaj, bo ja coś widzę. Coś widzę, że nie potrafię nic robić. To dobra, mam już łopatę, wszystko. Oczywiście zacznę. Wyjątkowo teraz zacznę, a co mi szkodzi? Muszę znaleźć dogodne miejsce do tego. Yy, na przykład nie wiem, bo tu taka górka widzę, o! Tutaj takie pomieszczenie by się bardzo fajnie nadawało. Tylko muszę popracować potem nad tym miejscem. Dobra, wiem, tutaj. Tu zacznę i będę kopał w sumie kwadraty o wielkości, no nie wiem. Póki co czy dwa na dwa, czy trzy na trzy. Ale na razie, skoro nie mam drzwi, to zalepię tutaj. <clears throat> Zalepię i... <clears throat> No i co, no i tak może, no właśnie, dwa na dwa myślę, albo trzy na trzy. Dobra, trzy na trzy będzie, ustano-, postanowiłem już, trzy na trzy. Jakie trzy na trzy? Co ty robisz, Morris? dwa na dwa zrób. dwa na dwa, normalnie, albo dwa na trzy, przepraszam. O. I może mogę już, możemy już razem wspólnie, czyli właściwie tylko ja, kopać, tworzyć wielki, zja-, wielkie zejście po prostu. Wielkie zejście. Duże, długie we-, długie zejście. Nie umiem się wysłowić, długie zejście i może znajdę coś ciekawego.
O, i proszę bardzo, już tutaj na poziomie którym? sześćdziesiątym pierwszym, to i tak jest dosyć wysoko. Znaleziony został, słuchajcie, węgiel. Ale najgorsze jest to, że mi się kilof tu kończy. Zaraz się zepsuję i będę musiał biec do góry. Słuchajcie, po nowy kilof, naprawdę wspaniałe po prostu. Wspaniałe uczucie, kiedy robię już kolejny film i czuję się, jakbym powinienem był rzucić tego całego YouTube'a. O właśnie, rzucić wszystko i wyjechać w Bieszczady. Zaraz się zobaczymy, albo... No, zaraz zobaczymy się. Jak możecie zobaczyć, jest już dzień. Dobra, owca, nie becz, nie becz, słuchaj, mam takie, takie fajne coś, nie? Puh, ho, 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 ho. Patrzcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, siedem kilofów. Siedem kilofów, słuchajcie, no naprawdę. Siedem kilofów. Przyda mi się kiedyś tyle? Może się przyda, tego mówię, powiedziałem sobie, że będę bardziej ostrożny i zrobię więcej niż jeden kilof. I tak to się właśnie sko-, zakończyło wszystko. Mam siedem kilofów i nie wiem, czy będzie w ogóle mi tyle potrzebne. Dobra, wracam do kopania. Wybaczcie, że wam przerywam, ale coś chyba słyszę tutaj, właśnie mi podpowiada. To nie są cheaty, tak naprawdę można to po prostu włączyć. Coś jest po lewej mojej stronie, czyli gdzieś tutaj. Tak więc może będę kopał. O! Zobaczcie! Toż to lapis lazuli! Ale nie mam nawet stołu do enchantu, a co dopiero diamentowego kilofa. To dopiero diamentów. Dobra, wezmę sobie tyle. I kopię dalej. Węgiel! No fajnie.
Węgiel, naprawdę. Woda tu gdzieś płynie, tylko ja nie wiem gdzie. Słuchajcie, i proszę bardzo. Zobaczcie tylko na to żelazo. I to ile? Trzy, cztery, pięć. Pięć sztuk żelaza, słuchajcie. To jest naprawdę uczciwa cena jak za darmo. A jak wiadomo, za darmo to przecież ucz-, uczciwa cena. O, patrzcie, jakieś tam jaskinia jest. Naprawdę fajnie. W ogóle wody nie mam przy sobie, to wezmę tu linę, siekierę do zabijania moich mobów kochanych i ziemię stąd. A i po, i tarczę w ręce. Tarczę w rękę wziąłem, bo nie wiadomo, co mnie tu czeka. Szkielet. A może tu byłem? Czekajcie, nie wiem, czy ja tu byłem, czy nie byłem. Dobra, nie ma co tu wracać. Najważniejsze przynajmniej, że mam wodę przy sobie w końcu. Dobra, panie, blokuj to. Blokuj pan. No i co, muruję tutaj. I <laughs> kopię dalej, naprawdę już pół kilofa zostało mi tak naprawdę. No faktycznie, bardzo straszne. Jedzie się przyzwyczaić do tych dźwięków, to jest tylko kwestia tam naprawdę przyzwyczajenia się. Trzeba, bo ja tu liczę, bo chcę równomiernie pochodnie rozstawiać. Dobra, dobrze jest, mogę kopać dalej. Dobra, słuchajcie, musimy już być bardzo głęboko. Szósty poziom. Poziom sześć, słuchajcie. To już na siódemce się pojawia łupkowany, łupkowy kamień. Łupek, tak naprawdę to się nazywa po polsku. Łupek. Czyli jestem naprawdę głęboko. Głęboko w dupie. Tak naprawdę. Słuchajcie, może znajdę w końcu diaksy, może nie. Zainwestowałem w siedem kilofów tak naprawdę. A mam teraz jakieś pięć i pół. I póki co to zwróciło mi się jeden, zwróciło, zwrócił mi się tylko jeden kilof. Także jest naprawdę sześć straty. sześć kilofów jestem stratny. Dobra, kopię dalej.
Nie wierzę, no naprawdę. Ta sawanna to jest za przeproszeniem naprawdę posrany biom, słuchajcie. Mało surowców, jak już to tylko w jaskiniach. A tak to bezpośrednio to w, w ziemi to nie ma, ani pod ziemią. To trzeba szukać głównie w jaskiniach. Ja mam Optifine'a, więc no... <clears throat> Trudno, nic nie poradzę. Nie wiem, który to jest poziom. Minus jedenasty. Nie no, wspaniale. To już w sumie mógłbym tu pokopać nieco. Albo nie, jeszcze, jeszcze takie osiem. Tak, do minus, albo nie. Do minus dwudziestego siódmego, o. Dobra, słuchajcie, poziom minus dwudziesty siódmy. Słuchajcie, to będę musiał potem to wszystko policzyć. Ile to kratek będzie w głąb. No naprawdę jest ciekawie, no to co teraz? Albo będę po prostu kopał tutaj, albo nie wiem co wymyślę. Przecież patrzyłem taką ciekawą metodę kopania. Mianowicie kopiesz się tutaj mniej więcej na jakieś trzy kratki tutaj w głąb. O! I tutaj też trzy kratki. I słuchajcie, może to nie jest diament, ale to jest redstone. Naprawdę można z tego będzie zrobić kompas lub zegar, słuchajcie. O. I proszę bardzo, redstone do zachowania na później. I tak zobaczmy parę minut. Zobaczę, co mi się uda zdobyć. Oczywiście to będzie timelapse. O! Zobaczcie to! Zobaczcie! Diaksy! Uuu! Uuu! Su! Cztery, pięć diamentów! Naprawdę! W końcu!
Słuchajcie, sześć diamentów, naprawdę. Wiedziałem, że to się kiedyś uda. Sześć diamentów. I to gdzie? Na poziomie minus dwudziestym siódmym. Zobaczcie, sześć diaksów, nie żartuję. Nie zespawnowałem ich tutaj nawet. Dobra, teraz tak. Zasrane zasoby wszystkie. Słuchajcie, jakieś tutaj trzy, cztery staki kobla ponad. No naprawdę, ja nie chcę tego tu nosić. Żwir, diory, won mi stąd. Trzeba to spalić. <laughs> No. Satysfakcjonujący dźwięk podczas spalania tego czegoś w lawie. Dobra. Jak tam ta kopalnia? No nie wiem. Ale naprawdę się powiodło dzisiaj, ty. Widzowie, wy. Dobra, kopię dalej. Proszę bardzo. Złoto. Akurat wtedy, kiedy mi się kilof zużył. Zobaczcie, złoto. Mam miejsce na to? Pewnie, że tak. Słuchajcie, złoto. Aczkolwiek wierzę, że powinienem był kopać jeszcze niżej. Nie no, zobaczcie tylko na to. Diamenty, sześć diamentów. osiem surowych złot, słuchajcie, pięć rud surowego żelaza, pięć sztabek surowego żelaza, osiem diamentów, tyle lazurytu. Lazurytu to jest naprawdę bardzo dużo. Ten sposób póki co się sprawdza na razie, ty. Wiesz, tak był pewien moment, gdzie nie było niczego dosłownie. No to co jeszcze tak pokopię trochę. O, zobaczcie, jeszcze więcej złota. Jak fajnie. Jeszcze więcej złota tam było. Ale tylko dwie sztuki. Naprawdę szkoda. O, więcej jest nawet. I zobaczcie, mamy lapis. Lapis, naprawdę, ludzie. Ta metoda okazuje się być dość skuteczna, dość efektywna. Tylko muszę czasami tutaj liczyć, co ile stawiam pochodnie, bo tu mam jedno, drugie, trzecie i tu będzie czwarte. Czyli już stawiam pochodnie. A i dobra, i od tego momentu już to muszę zaznaczyć jakoś. Tylko czym? Nie wiem za bardzo. Blokiem lazurytu? Nie. Chwila, moment. Czym by tu to zrobić? Hmm.
Kurczę blade. O, ziemią, mam tu dirta. I od tego momentu już nie będę co trzy robił. Już nie będę na trzy się kopał, tylko na pięć, słuchajcie. Może będzie jeszcze lepszy efekt. O! I proszę bardzo. Jeszcze lepiej zaś to opłacać. Za następne będę musiał pochodnie postawić, ale zobaczcie, co się dzieje. Jedno żelazo tylko. Nie no, super po prostu. Dziękuję Minecraftowi za to wszystko. Jezusie Chrystusie, co ja tu widzę, ty! Czy wy to widzicie, czy widzicie wy to samo co ja? Toż to jest jaskinia. Tak, to jest cave, słuchajcie, ze złotem. Tylko diamentów tu może nie być, nie? Tak sobie pochodzę. Złoto tylko tu jest. O, i w lewo. Lazuryt. O, nie! Czemu mylę zombiaki z diaksami, ty? To jest zombiak, chodź tutaj, się spal w lawie dla mnie. Ja pierdzielę, ty. Ewidentnie piesełek nie był przygotowany na atak ze strony Baby Zombie. Zombie Kida. Jak to wpłynie na kopanie? Nie wiem, jak to wpłynie. Ale na pewno niczego nie znalazłem przez tego zombiaka. Jak on tu się zespałnił, nie mam pojęcia, słuchajcie. Będę pewnie dalej kontynuował kopanie. Ale muszę odzyskać lawę. I jakoś tutaj wrócić. Tutaj, czyli tam, na dół się wrócić. O. Szybko poszło, słuchajcie. Dobra, kopię dalej. Jeszcze jedno tak naprawdę. I tyle by było. Dobra, słuchajcie. To by było na tyle póki co, ponieważ no... <laughs> Taka ciekawostka, nie? Kopanie też uzależnia. I to w dodatku bardziej niż gry komputerowe.
Narkołyki, czy taki chociażby alkohol lub kawa. Serio, to bardziej... Już, <laughs> już mi się chce dalej kopać pomimo braku chęci, pomimo braku powodu. Naszego uzasadnienia tej grubej, tej dużej inwestycji, słuchajcie. Zdobyłem tak, sześć diamentów, trzydzieści dziewięć lazurytów, pięć sztuk surowego żelaza, dwanaście sztuk surowego złota, wiele staków kamienia i tyle węgla. Czyli no, bardzo się opłaca, jak widzicie. O, zobaczcie, w końcu cywilizacja i powierzchnia. No i osiemdziesiąty piąty poziom, czyli jakieś dziewięćdziesiąt osiem bloków pod ziemią byłem, dziewięćdziesiąt osiem metrów minecraftowych. Dobra, tu gdzieś szkielet chodzi. Są tu dwa szkieletory czekające na mnie. No nie. Dobra, udało się tutaj ich przechytrzyć. Zombie won, zombie won mi stąd. Moje skarby przechowam tutaj. Żelazo trafia od razu do przetopienia. Ja muszę coś zjeść i wylać wodę. Żeby zombiaki tu nie właziły małe. O, patrzcie, wbiega tutaj. No i proszę bardzo, i pięknie, udało się. I szkielecik leży. <clears throat> A ja mam za to tyle oto mączki kostnej. No naprawdę, wspaniała inwestycja w tą kopalnię. Warto było zainwestować. Dobra, czas wykorzystać tę tę mączkę. Raz, dwa, trzy. Eee, nie tego drzewka się spodziewałem. Nie no, naprawdę. Taki mały krzaczek gówniany. Boże, oni są poważni. Dobra, złoto. Już mam tyle złota. A co zrobię z taką dużą ilością?
k- kamieni różnych. To już nie muszę wam chyba mówić, bo już wiecie chyba. Chwila, moment. Bo mi to wszystko wpada do ekwipunku z powrotem. To mogę zostawić, to nie, to nie, to, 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 to dobra. I proszę bardzo. Dwa użycia wiadra i całkowite zdezintegrowanie tych wszystkich itemków. No, także widzicie, jednak warto było za te sześć diamentów, naprawdę warto było się nakopać. Oj, naprawdę warto było. To tak, słuchajcie, ja się żegnam. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał z takiego długiego kopania. Specjalnie zrobiłem siedem kilofów, a mam teraz dwa, no tak, dwa i dwie trzecie. Dwa i dwie trzecie kilofa, czyli no dosyć sporo poszło zasobów. Ale myślę, że warto było tyle zużyć. Na sześć diamentów? Naprawdę wspaniale. Dobra, ja się żegnam i widzimy się w następnych odcinkach.